Cześć, Dominik z tej strony. Ostatnio wyszedł nowy model GPT-5, dlatego dzisiaj sobie będziemy mówić o wszystkich zmianach, które zaszły w czacie GPT, żeby, powiedzmy, jak najlepiej wykorzystać te wszystkie nowości, które wleciały. Omówimy sobie takie rzeczy jak te główne zmiany, tak powiedzmy, po pokrótce sobie omówimy, co tam się zmieniło. Prompt systemowy, architekturę i ulepszenia osobowości, czyli coś nowego, co wleciało teraz. Safe completions, czyli to też jest nowy element tego wszystkiego. I strategię promptowania, czyli jak wykorzystać ten cały, ten cały system nowy, ten model GPT-5 tak dobrze, jak to jest tylko możliwe. Rozpoczniemy to sobie oczywiście od głównych zmian. GPT-5, w przeciwieństwie do, tych, do tego, co było wcześniej, jest dostępny dla wszystkich użytkowników na wszystkich planach. I tak jak zawsze były dostępne te najlepsze modele na darmowym planie, powiedzmy, tam kilka e, użyć było dziennie, powiedzmy, to teraz ten GPT-5 jest dostępny dla wszystkich na każdym planie, nawet za darmo, tak? Mamy nowe osobowości, cztery są te nowe osobowości, cynik, robot, słuchacz i nerd. One są tam do wyboru, później ci pokażę gdzie. E, tryby działania, czyli auto fast thinking, i to jest do wybrania przez użytkownika, czyli ty możesz sam to wybrać, zanim powiedzmy zaczniesz z nim działać, żeby mieć e, dostosowane do tego, co chcesz z nim zrobić. Jak chcesz szybkie odpowiedzi, no to szybko, wiadomo i tak dalej. Nowy system bezpieczeństwa, czyli te safe completions, czyli jak zapytasz, jak zbudować bombę atomową albo jak zrobić metamfetaminę, no to on ci powiedzmy e, odmówi, ale zaproponuje może zamiast metanfetaminy, coś innego, też powiedzmy w tym kierunku, tak? Albo zamiast bomby atomowej to jakoś konwencjonalną. No i przede wszystkim jest znacznie lepszy. Ja mam tutaj akurat napisane, że w generowaniu kodu GUI i aplikacji, ale prawda jest taka, że on jest we wszystkim lepszy. No w końcu to jest nowy model, także we wszystkim musi być lepszy. On jest do takiego stopnia lepszy, że widziałem tam przy okazji oglądania czegoś na YouTubie, że ktoś stworzył sobie na podstawie tak naprawdę samego tego czatu GPT, zdaje się, że nawet jednego promptu tylko użył, działa aplikację do nauki jakiegoś języka z jakimiś dodatkowymi funkcjami ciekawymi, tak jak powiedzmy Duolingo ma, jakieś takie minigierki i tak dalej. System promptu jest zmiana podejścia, przeczytamy sobie ten slajd, i ja troszeczkę do, dodam do tego. Ujawniony system prompt GPT-5 pokazuje fundamentalną zmianę w filozofii działania modelu, kładąc nacisk na szybkie wykonywanie zadań zamiast na iteracyjne doprecyzowanie. Przede wszystkim chodzi o to, że natychmiast po, e, po tym jak wpiszesz coś do tego modelu, to maksymalnie raz zada jakieś tam pytanie, żeby coś doprecyzować i od razu montuje to, co byś chciał. W przypadku np. przykład agentów AI no to też on nie czeka, aż ty mu doprecyzujesz, czy rzeczywiście coś ma być e, tak jak napisałeś, tylko od razu to wysyła powiedzmy. E, OpenAI nazywa to podejście Bias to Ship. Model zadaje maksymalnie jedno pytanie wyjaśniające, zanim dostarczy kompletną odpowiedź. No tak. GPT-5 jest zaprojektowany, by podejmować rozsądne założenia i kontynuować wykonanie zadania, zamiast szukać potwierdzenia na każdym kroku. No, po prostu bierze jakieś założenia, które ty mu wcześniej dałeś w swoim system prompcie, na przykład, albo w, w poleceniu w czacie GPT i to wykonuje natychmiast, bez, bez żadnego dopytywania. Architektura i kluczowe ulepszenia. Najważniejszym przełomem GPT-5 jest u, ujednolicona architektura, która eliminuje potrzebę ręcznego przełączania między różnymi modelami dla różnych zadań. Model zawiera inteligentny system routingu który automatycznie określa odpowiednie podejście w zależności od złożoności zadania. GPT5 obsługuje znacznie większe konteksty do 272 tysięcy tokenów wejściowych i 128 tysięcy tokenów wyjściowych, co umożliwia pracę z całymi książkami czy długimi transkrypcjami. Można całego pana Tadeusza wpieprzyć i poprosić o podsumowanie. I on to ogarnie. To tak jak kiedyś była ta albikla, ten taki państwowy Facebook i ludzie jako hasło sobie ustalali właśnie pana Tadeusza, to ty tak możesz właśnie pana Tadeusza całego wysyłać do czatu GPT. Jeszcze tutaj ważną rzeczą do wspomnienia to jest to, jak bardzo ograniczono ilość halucynacji. Zdaje się, że to było koło 5-6% w 4 oczy, 4-1%. A teraz to jest poniżej 2% w GPT-5, także no to jest bardzo duża poprawa. E, teraz może od razu wyjdziemy sobie z tej prezentacji i ci pokażę, jak to wygląda. Tutaj gdzieś z tej strony zawsze była opcja, żeby zaznaczyć, czy chcesz, żeby generował obraz, czy może zrobił te głębokie szukanie, czy jakieś myślenie i tak dalej. No tym razem tego nie ma, po prostu e, to, co wpiszesz, to on. Przemyśli sobie, czy może chcesz do tego obraz i ci wygeneruje ten obraz. No i kolejny ważny element to są te osobowości. To jest po kolei cynik, sarkastyczny, lekko ironiczny, podchodzi z dystansem. Robot suchy, rzeczowy, maksymalnie formalny, zero emocji. Słuchacz, czyli empatyczny, wspierający nastawiony na rozmowę i zrozumienie, nerd, czyli entuzjasta wiedzy, pełen detali, ciekawostek i pasji do tłumaczenia. Żeby uzyskać tutaj dostęp do tych osobowości, to wchodzimy sobie tutaj w całe te ustawienia naszego profilu. I tutaj jest opcja dostosuj Chatbota Chat GPT. Klikamy sobie w to i tutaj możemy sobie wybrać właśnie jeden z tych, jedną z tych osobowości jest tutaj ta domyślna, czyli ona pewnie tak stara się emulować to co było w tych poprzednich wszystkich modelach. No i tutaj mamy właśnie te wszystkie cztery osobowości. Też kolejną taką ważną dosyć opcją jest to, że ten czat tym razem zapamiętuje znacznie lepiej te wszystkie rzeczy, które mu wpiszesz, czyli jak podasz mu jakiś detal na początku rozmowy, to on na końcu będzie to pamiętał bez problemu. Kolejna zmiana to jest safe completions w GPT-5, to jest nowy sposób radzenia sobie z trudnymi lub ryzykownymi pytaniami, zamiast suchej odmowy na przykład nie mogę odpowiedzieć, to model będzie wyjaśniał dlaczego nie może podać odpowiedzi, proponował bezpieczne alternatywy. Albo inne ujęcie tematu, i będzie się starał zachowywać płynność rozmowy, żeby użytkownik nie miał wrażenia, że rozbił się o ściany. No to tak jak mówiłem, no nie pokazać, jak zbudować bombę atomową. Strategia promptowania GPT-5, i tutaj już wjeżdżamy na ten taki maksymalnie użytkowy teren, czyli trzeba być konkretnym, bo GPT-5 re, lepiej reaguje na jasne i jednoznaczne instrukcje. Trzeba dzielić zadania na kroki, czyli jakieś takie listy, tworzyć powiedzmy tych punktów określić rolę modelu, czyli kim jest, tak, jak ma działać, co ma jaką ma osobowość przyjąć. Nie chodzi tutaj o osobowość to, którą tam wybieramy w ustawieniach, tylko na przykład, że ma być powiedzmy jakimś ekspertem od czegoś. Dobrze też jest zdefiniować format odpowiedzi, czyli na przykład w tabeli w jakimś określonym w określonej długości, czy ma kierować to do jakiejś konkretnej grupy osób. No i oczywiście kontekst to jest praktycznie to, co zawsze było, czyli kontekst musi być jak największy, opisać swoją sytuację tak, jak to jest tylko możliwe, jak najjaśniej, no i wtedy ten model ci odpowie jak najlepiej. Tutaj mamy strukturę skutecznego promptu, ona jest skopiowana praktycznie jeden do jednego od gościa, który robi filmy na temat sztucznej inteligencji w ogólności. Nate B. Jones link będzie w opisie do jego kanału, bo on tak bardzo technicznie opisuje to wszystko. Trzeba opisać zadanie tak jasno, jak to jest tylko możliwe, co model ma zrobić, czyli co chcesz, żeby, żeby osiągnął ten model, tak? Format odpowiedzi, czyli no forma, długość i odbiorce, do kogo jest to kierowane, ile ma być, powiedzmy, znaków czy zdań. No i w jakim formacie? Czy to ma być jakaś lista, może tabela, czy, czy coś innego? Następnie musimy wrzucić założenia, które model musi przyjąć przy wykonywaniu tego polecenia. Uwagi, czyli co, czego model musi unikać, czego mu zabraniasz, jakie, jakie rzeczy są zabronione przy wykonywaniu tego promptu, na przykład nie chcę, żeby ci wspominał o jakimś elemencie czegoś, no to piszesz mu to. Kryteria odpowiedzi, czyli co powinna zawierać gotowa odpowiedź i te wszystkie rzeczy, które tutaj ja opisałem, najlepiej jakby były w jakiś takich listach zrobione, żeby model mógł krok po kroku to wszystko sobie przeczytać i zrozumieć to jak najlepiej. I tutaj też mamy tryby odpowiedzi fast, czyli szybkie, krótkie wyniki thinking, czyli głębsze rozumowanie, lepsze do analizy i planowania. I tutaj jest na przykład różnica taka, że nie będzie takich piekielnie długich tych analiz jak w przypadku tej głębokiej analizy, co była w poprzedniej wersji chatu GPT, że tam nawet pół godziny się schodziło, żeby on odpowiedział, ale mimo wszystko wyniki są porównywalne. No i auto, czyli model sam wybiera jak ma działać na podstawie tego, co mu wpisałeś w prompcie. I teraz, żeby skorzystać z tych różnych metod działania, klikamy sobie tutaj na na tą nazwę GPT-5 i mamy do wyboru właśnie Auto, Fast Thinking. Możemy też wybrać ten poprzedni model, czyli 4o. Ten model jest tutaj dostępny z tego powodu, że ludzie uważali, że on był lepszy, w sensie odpowiadał bardziej przyjaźnie, czy coś takiego. No nie wiem, dla mnie to nie ma znaczenia. Jakość odpowiedzi się liczy bardziej według mnie. I tutaj mamy taki minimalny przykład promptu, który zawiera wszystkie te wcześniej wspomniane elementy, i to jest jesteś konsultantem do spraw automatyzacji. Wypisz pięć prostych aut automatyzacji, które może wdrożyć jednoosobowa firma, odpowiedz w formie listy, nazwa automatyzacji, opis działania, szacowany. Czas oszczędzony. Tutaj jeszcze moglibyśmy dodać jakieś detale, na przykład, że nie chcemy korzystać z jakichś tam narzędzi. Nie mamy na przykład Facebooka albo czegoś takiego. Także tak się prezentują te główne zmiany, które zostały wprowadzone do modelu GPT-5. Źródła wszystkie oczywiście są tutaj w prezentacji. Ta prezentacja jest przypiętym komentarzu. Jeśli chcesz mieć zbudowaną jakąś automatyzację, to pierwszy link w opisie zaprowadzi cię do mojego kalendarza, gdzie możemy się umówić na taką krótką konsultację. Porozmawiamy sobie na temat tego, co ty możesz potrzebować, czy jakichś twoich pomysłów. Rozmowa jest oczywiście niezobowiązująca. Jeśli chcesz wszystkie automatyzacje, które do tej pory udostępniłem, to jest od tego drugi link w opisie. Dzięki za oglądanie, no i cześć.